Witam, z tej strony Pasi i dziś pokażę Wam losowanie w kuźni. Klikamy Market, kuźnia. No, mam do wydania 1200 AP, no to będzie trochę kręceń. Dobra, zagraj. Może coś ciekawego wypadnie. Dobra, dalej, tego nie chcę. Tego też nie chcę. Tę drogą jest 3 dni też nie chcę. Dalej. No i się zepsuje na pewno. No. Dobra. Czwarta runda była, no to może teraz się uda. Bo widać, że ktoś tu coś trafia. O, to by się przydało.
Dobra, wyłączę te intro już, bo chyba bez intra to chyba nic nie zmieni. Tak jak będzie miało losować, to wylosuję. No, przynajmniej jest szybciej. No, mi najbardziej teraz na postaci zależy, na ekwipunku lub na tatuażach. No, ewentualnie tam broń. O, to jest dobre. Tylko może być coś lepszego, a może się zepsuć. To teraz nie wiadomo, czy wziąć, czy nie. No dobra. Dalej. No, mogłem wziąć, wiedziałem. Ale też nie idzie przewidzieć dokładnie, co się stanie. Dobra, będzie następny raz skrzynka, to ją biorę. No, coś się zbugowało. <laughs> No, to jest najgorzej teraz. No, udało się. Tatuaż na B na 30 dni. Tylko co to za tatuaż jest? Dobra. No i się nie udało. Trudno. No, tym razem przy trzeciej rundzie. <laughs> No, przy drugiej. Co zaraz będzie przy pierwszej? <laughs> Dziwne.
Wiem, możecie później pisać, że czemu nie wziąłem tatuażu, czemu nie wziąłem skrzynki. Ale po prostu nie chcę takiego czegoś. Dla mnie to jest takie sobie. Widzę, że tu nawet niektórzy nóż biorą, jak wypada. Teraz <clears throat> coś się nie udaje. No, niech się coś no, kurde, było blisko. Jak już będzie teraz coś z czwartej rundy, to wezmę od razu. Chyba. Chyba jeżeli to będzie... A, wszystko postaram się wziąć. No. Chyba nic nie wygram dzisiaj. No po co mi postać na 14 dni bez ekwipunku? O! No, nareszcie coś fajnego. No i to mogę zachować i przynajmniej jestem już na dużym plusie. No i teraz ostatni raz. Może się nawet zepsuć przy drugim, ale nie musi.
No, ale i tak jestem na plusie. Więc jednak czasami warto losować dłużej. Dobra, to jeszcze sobie odbiorę gorączkę. Czemu mnie tu do AP przekierowało? Ja nie chcę AP. O. No, akurat 5 przedziałów. Okej. I jeszcze druga gorączka grudniowa. No, dobra. No i wszystko. Nie wiem, czy ktoś z Was zauważył, ale mam nowe tło na YouTubie. Tak ono wygląda. Jakby ktoś chciał, to mogę zrobić tło dowolnej tematyki, nie musi być z Wolf Teama. Wszystko jedno, jakie będzie. To piszcie najlepiej na priv, kto chce jakie tło. I najlepiej, żeby były jakieś obrazki, choćby po prostu linki do obrazków i tak dalej. Lub po prostu jakaś tematyka, to sam coś od siebie wyszukam. To dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych moich filmów.